Siemano, z tej strony Strzelec111. Dzisiaj pokażę Wam program do nagrywania. No, wpisujemy sobie w Google Play Mobizen i pobieramy. Uruchamiamy i no i tyle to by. I sobie włączamy i wyskoczy nam taka oto ikonka, o taka ikonka. Klikamy w nią i klikamy na, żeby start. Tutaj jest menu, tylko wy tego nie widzicie, bo ja właśnie teraz nagrywam tym programem. Tutaj menu i tam można sobie patrzeć filmy, a tu jest ustawienia i tam można sobie zdjęcia dodawać, muzykę. No, to by było chyba na tyle w tym odcinku. To był poradnik jakim programem nagrywam. No dobra, to ja się z wami żegnam. No i siema, elo.